Witajcie kochani. Dzisiaj znowu troszkę jedzeniowo, że tak powiem. Będzie to koktajl bananowo, chciałam powiedzieć bananowo-mleczny. No w sumie można go tak nazwać. W sumie to będzie koktajl bananowy, zwyczajny, najzwyklejszy. To jest przepis mojej córki. Niestety moja córka robi sobie z jednego banana i z 250 ml mleka. Ja zrobię z 3 bananów i też tyle wleję mleka. Nie wiem, czy nie będzie za mało na taką ilość bananów. Dlaczego chcę to zrobić? Dlatego, że znowu zamrożę sobie taki deserek a la. Mam już maliny, widzieliście w poprzednim filmiku z tej serii. Teraz będę miała banany. I tak, co? Zaczynamy. Zaczynamy kroić do miksera, blendera. Przepraszam za hałas, ale śmigiełko daje o sobie znać. Teraz tak, teraz zalejemy mlekiem. Ja sobie przygotowałam, z tego co widzicie wcześniej, no nie chcę Was zamęczać, jak się obiera banany i otwiera karton z mlekiem. Więc tak, dobra. Wrzucę jeszcze, zobaczę, czy się później zmieści denko, <laughs> nie denko, tylko dekielek od miksera. I tak, już odkładamy. Teraz będzie troszkę głośno, ale wiecie, że blender za 35 chyba złotych. No coś koło tego, około 20-30 złotych, nie pamiętam. Tyle samo co, taki sam jak w telewizyjnym teleshopie za ponad 100. Uwaga, trochę będzie głośno. Głośniej. Sorry, że nie przerwałam filmu, ale to naprawdę trwa ułamki sekund. I tak to wygląda. Przepraszam za niedoskonałości. Tak to wygląda. Banan do końca się nie rozbił, są takie delikatne grudki, ale to lepiej, bo się bardziej zamrozi. I co? Przelewamy do pojemniczków. Nie wiem, czy Was to ciekawi. To jest taka gęsta masa. Ja zawsze nie wlewam pełno, nigdy nie wlewam pełno, że tak po polsku powiem. No bo oczywiście jak to zamarza w zamrażarce, to oczywiście rozwala pudełko od środka, bo się robi lód. No i co? No i po prostu potrzebuję więcej przestrzeni. Tu przedużo wlałam do tego małego, ale to nie szkodzi. No i co? I tak wygląda efekt końcowy. Ale narozlewałam. Wstyd, wstyd, normalnie wstyd. O, Nóż nie jest efektem końcowym. Tak wygląda efekt końcowy. Przepraszam. O. 5 deserków. Można je już jeść, bardziej wypić bym powiedziała. Albo tak jak ja zaraz to zrobię, czyli wrzucę do zamrażarki i będzie na deserek, jak nie ma w domu lodów, nie ma nic słodkiego. Deserek jest pożywny, bo z bananów, banany mają dość dużo kalorii, ale też mają wartości odżywcze. Mleko, wiadomo. Także o, ja się z Wami żegnam. Jak lubicie mnie słuchać, oglądać <laughs> to, co robię, bardziej niż mnie słuchać, dajcie łapkę w górę. O, tak. A jak nie podobało Wam się, to napiszcie w komentarzach albo na mojego maila. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa.